Wiktor Brański dla portalu FightsportPL po wygranej na gali Kings of Sanda 2 w Warszawie. Wiktor, bardzo dobra walka, powiedz nam proszę, jak się czujesz po walce?
Czuję się słabo. Dostałem kilka kolan w jądra. Mocno jestem obity, rozbiłem stopę. Zabrakło mi trochę kondycji. No ale zadowolony jestem, że udało się zwyciężyć.
Właśnie widzieliśmy w trzeciej rundzie twój przeciwnik, udało mu się zaliczyć knockdown na pokopnięciu. Powiedz proszę, w co trafiła to noga?
Po raz trzeci w jądra. No i niestety za trzecim razem już nogi się ugięły.
Myślisz, że decyzja była sprawiedliwa, jeśli chodzi o remis, czy powinieneś wygrać walkę wcześniej już?
Podobno nie uznano mi dwóch czy trzech rzutów, które powinny być uznane. Nie chcę teraz rozstrzygać tej walki, musiałbym ją jeszcze raz zobaczyć. Sam jestem sędzią, wiem, jak to jest oceniać. Nie zawsze jest to proste. Trzeba się zgodzić z werdyktem.
Powiedz nam proszę, bo widać było, że jesteś o wiele lepszym zapaśnikiem od swojego przeciwnika. Powiedz, jak dużo czasu poświęcasz właśnie na techniki rzutów?
9 lat trenowałem judo jeszcze jako dziecko. Teraz głównie koncentrujemy się bardzo.
Przydaje się judo w sandzie?
Pierwsze Mistrzostwo Polski zdobyłem w zasadzie po uprawianiu rok przez rok sporty uderzane, tylko rzucając.
Wiktor, powiedz nam proszę, kto jest autorem twojego dzisiejszego sukcesu?
Mariusz Ziomek, Sanda Ziomek Team. Trenujemy na Kolejowej. Wcześniej trenowaliśmy na AWF-ie. Mamy już wielu zawodników świetnych. Wygrywaliśmy zawody amatorskiego KSW. Mamy dwóch mistrzów z ostatniego roku. Jednak trzecie miejsce. Teraz w styczniu znowu zamierzamy się tam pokazać. Mamy nadzieję, że również nie zawiedziemy.
Dziękuję bardzo, to był Wiktor Brański dla portalu.